Ej, siemanko! Dzisiaj porobimy muzykę. Chcę zrobić taki beat, do którego wykorzystam przeróżne dźwięki, na przykład takiej szklanki, kubka. Tylko zbiorę trochę przyrządów. Nagram jeszcze dźwięk zamykanej lodówki. Udało mi się zebrać kilka dźwięków. Będę nagrywał te dźwięki tym mikrofonem, który jest tutaj. Czyli tak naprawdę wcale nie potrzeba jakiegoś genialnego mikrofonu, bo to jest mikrofon przeciętny. Tyle sampli mi się nazbierało. Można się będzie pogubić. Działamy. Znaczy ja działam. Wy możecie oglądać, ale najlepiej to po prostu sobie też dzia... No, kamerko. Działajcie też. Uff, bębny mam zrobione, chyba godzinę siedziałem. Pora na dalszą część, jeszcze sam kompletnie nie wiem, w którą stronę to podąży. Myślę, że nagram tutaj nawet wokal. Moje zacne śpiewanie może być tutaj okraszone dużą dawką autotuna. Będzie to hit, będzie to hit. Tak powstają hity z niczego. No to zabieram się za dalszą pracę. Jaram się tym klimatem, w sensie to jest to, czego bym chciałem zrobić. Nieskończone jeszcze. Nie, nie, nie. Nie, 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 nie. Pokażę wam teraz, jak wyglądają akordy, bo często też pytacie, jak zrobić takie ciepłe, lejące się brzmienia. A to tak naprawdę chodzi o to, żeby wykorzystywać akordy septymowe, nonowe, czyli takie, które składają się z więcej niż trzech dźwięków. Ciemno już aż się zrobiło, a ja tak naprawdę nie skończyłem, także na dzisiaj się żegnam, wracam jutro. Do zobaczenia!
Witajcie dnia drugiego. Powstała jeszcze dalsza część utworu, pokażę wam jeszcze dokładniej te akordy. Przede wszystkim ja chcę wam powiedzieć o tym, że te akordy składają się z kilku instrumentów. Zobaczcie, są cztery warstwy. Proszę. I tu jest między innymi Serum wykorzystuję, który jest kozakiem, i Omnisphere. I grają to same, te same dźwięki, aczkolwiek jeszcze w Omnisphere dochodzi trochę takiego melodycznego. Widzicie sobie, tu to są dodatkowe melodie, które wprowadzają tego klimatu. Zresztą sobie kawałek posłuchajmy. Pokażę wam jeszcze drugą część tego bitu. Wykorzystałem tutaj pianino, czyli zrezygnowałem z tamtych akordów, z tych brzmień, ale skopiowałem te same akordy i troszeczkę dodałem melodyczności. Chcecie zobaczyć perkusję? Tak, chcemy zobaczyć perkusję. Tak byłoby w szkole, chociaż mogłoby być tak, że nikt by się nie odezwał. Te wszystkie dźwięki genialnie się sprawdzają, zobaczcie. To jest idealne jak taki zamiast, namiastka otwartego hi-hatu. Wokal nagramy, wokal nagramy. Muszę szybko napisać tekst, żeby się wyrobić. Ej, dajcie temat na kolejny odcinek, to też coś takiego zrobimy. Napiszcie, o czym powinien być tekst. Tutaj jeszcze sam wymyślę. Wpadłem na to przed chwilą, teraz sam coś szybko napiszę.
Zupy fo, yeah, yeah. Chodniki chodzą z nocą
Nie chcielibyście tego na żywo słyszeć, brzmi to tragicznie, jak śpiewam. <laughs> Ale od czego mamy autotuna?
Miasto zalane zapachem zupy pho, zupy pho, yeah, yeah. Chodniki chodzą z nocą za godzinę rtęć osiągnie poziom sto. W objęciu słońca ktoś ją pchnął, pchnął, pchnął.
To coś śmiesznego powstało, bo w sumie <laughs> zważywszy jak zaśpiewane, a jak jest po tunie, to każdy śpiewać może i no jest piękno i niepiękno dzisiejszych czasów. Także trzymajcie się ciepło i wpiszcie w komentarzach coś fajnego, napiszcie. O, to będzie fajne, coś miłego, nie dla mnie, tylko dla oglądających, żeby oglądającemu było miło. Trzymajcie się i posłuchajcie. Elo!